Mediraj w Gorzowie Wielkopolskim otwiera przed Państwem nowe możliwości leczenia w przyjaznych i bezpiecznych wnętrzach z profesjonalnym personelem i przy zastosowaniu najnowocześniejszego sprzętu. Wszystko mieści się w ofercie kliniki jednego dnia bloku operacyjnego, który niebawem zostanie otwarty w Mediraju. Nad najlepszymi warunkami dla pacjentów i personelu na razie pracują fachowcy z branży budowlanej. Efekty widać z dnia na dzień. Wykonywane będą zabiegi z zakresu chirurgii ogólnej, ortopedii, traumatologii, neurochirurgii, ginekologii, urologii, laryngologii, w przyszłości także okulistyki i kardiologii. Kompleks operacyjny składa się z bloku operacyjnego, jednej sali operacyjnej, jednej zabiegowej i dwóch sal dla pacjentów. Wszystkie wyposażone są w łazienki, telewizor i telefon. Po zabiegu nad bezpieczeństwem chorych całodobowo będzie czuwał zespół lekarzy i pielęgniarek. U nas nie będzie godzin odwiedzin. Państwa bezpieczeństwo i komfort są dla nas najważniejsze. Dlatego przed i po zabiegu zapewniamy także kontakt z najbliższą rodziną. Pierwsze zabiegi na bloku operacyjnym Gorzowskiego Centrum Medycznego Mediraj już w maju. Jeśli myślą Państwo o medycynie XXI wieku i prawdziwie europejskich warunkach leczenia, zapraszamy do nas.